Moim gościem jest pan Bartłomiej Pieńkowski, kandydujący do Rady Powiatu Ostrowskiego z Komitetu Prawa i Sprawiedliwości. Z okręgu numer jeden, z miejsca numer jeden. Proszę powiedzieć kilka słów o sobie, odpowiedzieć na pytanie, dlaczego zdecydował się pan na start w wyborach.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze. Dlaczego zdecydowałem się na start w wyborach? Eee, ponieważ cały czas tak mówię, że to jest mój obowiązek. Uważam, że po prostu wypełniam obywatelski obowiązek, wystawiając się na ocenę wyborców. I taką mam naturę, że dobro wspólnoty jest ważniejsze niż moje własne. Kim jestem? Przede wszystkim szczęśliwym mężem i ojcem trójki wspaniałych dziewczynek. Wychowałem się w Komorowie, urodziłem w Ostrowi. Jestem absolwentem Ostrowskiego Kopernika, Warszawskiej Akademii Wychowania Fizycznego. Potem kilka studiów podyplomowych menedżerskich. Od dwa tysiące siódmego roku wróciłem po studiach do Ostrowi. Tutaj pracuję. dziesięć lat pracowałem jako nauczyciel wychowania fizycznego w Ostrowskiej Dwójce. Potem prawie sześć lat byłem dyrektorem Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Od trzech lat pochłania mnie praca w zarządzie Zakładu Gospodarki Komunalnej w Ostrowi Mazowieckiej. Mam tę przyjemność zarządzać zakładem w bardzo ciekawych czasach dla zakładu. Historyczną inwestycję oddaliśmy niedawno, stację uzdatniania wody. W październiku została oddana do użytku, jeszcze złoża nam się wpracowują, ale już niedługo mieszkańcy będą się cieszyć wodą z nowego źródła. Historyczną też rzeczą było połączenie spółek, czyli propozycja zażegnania kryzysu ciepłowniczego w związku z tą i jeszcze pozostałością popandemicznych skutków i, i ze skutkami wojny na Ukrainie. Pomysł miasta okazał się trafny. Dla mnie to było nie lada wyzwanie i dla naszych pracowników, że poradziliśmy sobie, bo było bardzo dużo pracy po prostu na papierze, żeby, żeby do tego połączenia doszło. Miasto nas wsparło dużą kwotą na zakup węgla. To była kwota blisko dziewięciu milionów złotych. Ale mm, przy tym naprawdę widmie upadku dla, dla Z E C u, no to to się okazał pomysł trafiony. My jako większa firma daliśmy radę, jeszcze trzeba było trochę grosza pożyczyć, ale na ten moment możemy powiedzieć, że wychodzimy z systemu E T S, nie będziemy już płacić za emisję. Zainwestowaliśmy w modernizację naszego systemu, zmodernizowaliśmy kotły węglowe, zakupiliśmy nowy kocioł gazowy i na ten moment mogliśmy zaproponować obniżkę opłaty za ciepło. Kształtujemy nowy wniosek taryfowy. Wierzę, że, że to też przyniesie pozytywny skutek, jeśli chodzi o ceny dla mieszkańców. No przede wszystkim czujemy się bezpieczni, że dostawy ciepła są zapewnione.
Doskonale zna pan miasto, powiat.
Czym szczególnie będzie chciał się pan zajmować w Radzie Powiatu?
Zakres działalności powiatu jest bardzo szeroki. Ja jestem nastawiony na współpracę. Często, gęsto gmina z jakimś problemem sobie nie może poradzić, we współpracy z powiatem daje radę i odwrotnie. <clears throat> Myślę, że niektóre zadania powiatu też bez współpracy z gminami będą, będą trudne. Ja jestem człowiekiem współpracy. Sport mnie ukształtował. Wiele lat grałem w koszykówkę, to dyscyplina zespołowa, także ta gra zespołowa mi przyświeca. Sport to jest ta dziedzina, w której funkcjonowałem, cały czas funkcjonuję jako pasjonat. Reaktywowałem trochę też Szkolny Związek Sportowy na terenie właśnie powiatu, jeszcze jako prezes klubu w zeszłym roku. Byłem szefem firmy, która wygrała konkurs w powiecie i nadzorowała te rozgrywki powiatowe. To to jest bliskie mojemu sercu, ale z racji zajmowania teraz się gospodarką komunalną problemów widzę więcej i to ogólnie postrzegane bezpieczeństwo społeczne leży mi na sercu. Przede wszystkim ochrona środowiska. Zajmujemy się gospodarką odpadami. Do naszej instalacji zjeżdżają praktycznie wszystkie odpady z całego powiatu. Jako pasjonat wędkarstwa bardzo chciałbym zadbać o odpowiednią gospodarkę wodną. Powiat w swoich zadaniach ma też zadania dotyczące retencji, dotyczące tego bezpieczeństwa powodziowego. Już w zeszłym programie wyborczym pisaliśmy o tym, że chcielibyśmy w Ostrowi stworzyć zbiornik retencyjny, który też rozbudowałby tą ofertę rekreacyjną. Pomysł Parku Południe znajdował się w naszym programie. Wierzymy, że w tej kadencji, jeśli będziemy zarządzać w mieście i w powiecie, będziemy w stanie ten projekt kontynuować. Zarządzamy oczyszczalnią miejską, to wiązałoby się z modernizacją też i, i na naszej oczyszczalni, no i ze skanalizowaniem po prostu tej wody opadowej, żeby ją chwilę zatrzymać na terenie naszego miasta i ten zbiornik stworzyć.
Jest pan bliskim współpracownikiem burmistrza, kandyduje pan do Rady Powiatu. Jak pan widzi perspektywy współpracy miasto-powiat?
Przykłady pozytywnej współpracy już są z tej kadencji. W jedną też sam byłem bardzo mocno zaangażowany, bo szczęśliwie budowa boiska przy Rubinkowskiego już się rozpoczęła, już te efekty pracy widzimy. To będzie długo oczekiwane przez środowisko piłkarskie boisko z syntetyczną nawierzchnią. Uczestniczyłem w tym procesie od, od etapu projektu do, do praktycznie finału. To jest taki przykład wzorcowy, gdzie jest cztery jednostki finansujące, bo jest i powiat, i miasto. No a bardzo dużo dokładał rząd, prawie cztery miliony złotych i chyba niespełna trzy i pół miliona, jak dobrze pamiętam, województwo. To jest taki, to jest taki namacalny punkt, a przykład, który już działa i funkcjonuje, kiedy powiat też dołożył do remontu naszego stadionu miejskiego. Ja wtedy jeszcze za- zarządzałem w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Ta współpraca po prostu dobrze się układa. Temat drogownictwa w mieście może nie jest tak dobrze widoczny, jeśli chodzi o współpracę, ale też jest. No ale na terenie naszego powiatu większość inwestycji drogowych, które się odbyło, to powiat współpracujący z gminami. I wierzę, że tych płaszczyzn w edukacji, w ochronie zdrowia po prostu znajdziemy po drodze. One są. Kolejnym przykładem świeżutkim, w co też byłem zaangażowany jako pasjonat sportu właśnie, <clears throat> jest kontynuacja edukacji sportowej i tego szkolenia sportowego na, w naszym Rubinku. Powstanie tam klasa licealna, jeśli się nabór zbierze. Właśnie w zeszłym tygodniu już wszelkie uzgodnienia powiat z dyrektorem poczynił. Mamy podpisaną współpracę ze związkami sportowymi i kontynuacja dla dzieci, które są absolwentami naszej Ostrowskiej Dwójki i tamtejszych oddziałów sportowych jest możliwa, będzie możliwa od następnego roku szkolnego. Tworzymy oddział Mistrzostwa Sportowego na Rubinku właśnie w klasie licealnej. To jest no właśnie kolejny przykład na możliwość współpracy. Ta organizacja sportu tak samo. Współpraca też przy tej ochronie środowiska, przy tym szerokim poczuciu bezpieczeństwa w miejscu, w którym mieszkamy, no ona jest nie tyle możliwa, co jest po prostu konieczna.
Problemy są zdiagnozowane, plany są. Proszę przekonać wyborców, że to właśnie na Pana warto oddać głos.
Że właśnie na mnie. To tak jak i we wstępie powiedziałem, mam się za człowieka, któremu na dobru wspólnym zależy bardziej niż na własnym.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.